Cześć! Dzisiaj opowiem o książce, która śmiało może konkurować z Percym Jacksonem i którą osobiście uważam za jedną z najlepszych powieści młodzieżowych, jakie przeczytałam w tym roku. Chodzi o młodzieżowe przygodówki, bo rzeczywiście mamy tutaj bardzo dużo przygód, do tego świetnie wykreowanych bohaterów oraz majańskich bogów, których nie sposób nie lubić. Serio, nie spodziewałam się tego, że w mitologii Majów jest tyle fantastycznych bóstw. Niektóre z nich to oczywiście takie majańskie odpowiedniki bogów, których znamy z mitologii Greków czy Rzymian, inne zaś to totalna nowość, jak na przykład Ixcacao, czyli patronka czekolady. I to jest po prostu jakiś hit, ponieważ w życiu nie spodziewałabym się tego, że w jakiejś mitologii spotkam boginię czekolady. Także książką, która wciągnęła mnie od pierwszej strony, która nawet mimo wszystko gdzieś tam mnie zaskakiwała, no nawet pomimo tego, że bardzo mocno bazuje na schemacie wypracowanym przez Ricka Riordana, jest oczywiście Posłaniec burzy J C Cervantes, czyli kolejna powieść po Aru Shah oraz Smoczej Perle, która została wydana pod szyldem Rick Riordan przedstawia i która wydaje mi się nieco bardziej dojrzała niż Aru, zdecydowanie ciekawsza od Kosmicznych Wojaży Min i też trochę bardziej zaskakująca niż Percy Jackson. I tutaj mając na myśli Persiaka, mam na myśli Złodzieja Pioruna przede wszystkim, ponieważ to tutaj też jest pierwszą częścią przygód Zane'a i jest to początek serii, która wydaje mi się, że to będzie trylogia, ale nie dam sobie ręki uciąć. Wydaje mi się, że gdzieś taką informację przeczytałam. Na Goodreads widziałam, że dostępny jest już drugi tom za granicą i nie mogę się go doczekać. Ciekawa jestem, kiedy zostanie wydany u nas, ale zanim zostanie u nas wydany, to wiecie, najpierw przeczytajcie Posłańca Burzy, bo naprawdę warto, ponieważ jest to książka, która mimo wszystko zaskakuje, mimo tego, że właśnie tak bazuje na tym schemacie wypracowanym przez wujka Ricka. Podkreślam raz jeszcze, bo jeżeli znacie twórczość Ricka Riordana, to myślę, że nie zaskoczy Was informacja, że mamy tutaj trzynastolatka samotnie wychowywanego przez matkę, który pewnego dnia dowiaduje się, że jest wybrańcem, który musi podołać pewnej przepowiedni. Dlaczego? Ponieważ w jego żyłach płynie boska krew. Dodam, że Zane, on też zmaga się z czymś tam, tak jak na przykład Percy i inni herosi zmagali się z dysleksją, czy na przykład A D H D. Tak Zane, on urodził się z jedną krótszą nogą, przez co kuleje, chodzi o lasy i staje się celem ataków i drwin ze strony swoich rówieśników. I ta przypadłość też jest tłumaczona czymś podobnym jak w przypadku Percy'ego. Jeżeli czytaliście Percy'ego Jacksona, ja wiem, że wy wiecie, o co chodzi. Także nie da się ukryć, że J C Cervantes, ona bardzo mocno wzorowała się na przygodach Persiaka, ale wiecie co, totalnie mi to nie przeszkadza, bo skoro nie przeszkadza to samemu zainteresowanemu, czyli Rickowi Riordanowi, który wydał tę książkę pod swoim szyldem, a nawet więcej, ponieważ na samym początku tej książki znajdziecie taką rekomendację wujka Ricka, takie krótkie streszczenie jego autorstwa, to to oznacza, że skoro on nie ma z tym problemu, to dlaczego ja miałabym mieć z tym problem? Nie mam z tym problemu, zwłaszcza że ta książka, ona wydaje mi się mimo wszystko pod pewnymi względami taka świeża, na pewno jest zaskakująca, a zakończenie jest tak epickie, że normalnie nie wiem, co powiedzieć na temat tego zakończenia. Także jeżeli chodzi o Posłańca Burzy, no Zane, on ma dość skomplikowaną sytuację, wiecie co, ponieważ on dowiaduje się oczywiście o tym, że jest bogurodzonym, tutaj herosi nazywani są bogurodzonymi, więc dowiaduje się, że w jego żyłach płynie boska krew, ale nie może o tym za bardzo nikomu mówić, ponieważ w ten sposób może ściągnąć na siebie uwagę majańskich bogów, którzy najprawdopodobniej będą chcieli go zabić za to nawet, na co nie miał wpływu, <laughs> prawda?
Poza tym e, on też ma problem ze swoim ojcem, ponieważ przez bardzo długi czas nie wie, kto jest jego ojcem i nie rozumie, dlaczego jego ojciec nie chce mu się pojawić, ukazać, nie chce go, jakby to powiedzieć, uznać w oczach innych bogów. Co więcej, jakby tego było mało, pojawia się tu jeszcze jedna rzecz, ponieważ Zane, on wplątuje się w niezbyt korzystny układ z bogiem śmierci i ma tylko trzy księżyce na to, żeby się z niego wyplątać. Pomagają mu w tym Brooks, pewna tajemnicza dziewczyna, która okazuje się nahualem, czyli zmiennokształtną, która przemienia się w jastrzębia, jak również uwielbiający zapasy wujek Hondo, który gdzieś tam chwilami przywodził mi na myśl trenera Hedge'a. Jeżeli czytaliście książki Riordana, wiecie, kim jest trener Hedge, to znaczy Hondo nie jest tak narwany jak Hedge, ale też lubi się bić, gada o zapasach i tak dalej, więc powiedzmy, że ma jakieś tam cechy wspólne z trenerem Hedge'em, no i jest takim dorosłym w tym dziecięcym towarzystwie, więc stąd właśnie te skojarzenia z trenerem Hedge'em. Także czytając tę książkę, śledzimy sobie przygody właśnie Zane'a, Brooks oraz Hondu i śledząc sobie te przygody, poznajemy też oczywiście majańskich bogów, którzy, wiecie co, wydają mi się o wiele bardziej tacy sympatyczni niż bogowie greccy czy rzymscy. To znaczy mam tutaj na myśli tych bogów, którzy chcą pomóc Zane'owi w wykonaniu tego całego zadania, a nie tych, którzy chcą go zabić, ponieważ urodził się bogurodzonym, to znaczy bo jest bogurodzonym, bo w jego żyłach płynie boska krew. Więc trzymacie teraz kciuki, ponieważ ja w ogóle nie powinnam o tym mówić, ponieważ o kurczę, szesnastego października premierę ma czwarty tom przygód Apolla i mam patronat medialny nad tym tomem i teraz mam takie, e, nie wiem, no błagam, pomóżcie mi przebłagać Apolla, żeby nie wycofywał tego patronatu, bo ja wiem, że dobra, majańscy bogowie są fajniejsi od tych greckich i rzymskich, ale nie tak fajnie jak Apollo, bo Apollo to jeden, jedyny wyjątek. Majańscy bogowie to mogliby mu czyścić stopy, układać włosy, szaty, cokolwiek. Kochany Apollinie, mam nadzieję, że udało mi się ciebie przebłagać, a jeżeli nie, to bardzo was, was proszę o pomoc, żebyście pomogli mi go przebłagać. Także wracając do Posłańca Burzy, jak przystało na książkę wzorowaną na twórczości Riordana, oczywiście, że mamy tutaj sporo humoru, ale nie aż tyle, co w Arusza. Tutaj mam wrażenie, że autorka to sobie bardzo fajnie wyważyła, ponieważ poza humorem położyła też nacisk bardzo duży na kreację postaci i na relacje między tymi postaciami, na rozwój tych relacji. Na przykład sam Zane to jest taka postać trochę skomplikowana, która mam wrażenie nie każdy go polubi, na pewno nie od razu, ponieważ Zane to jest w ogóle sympatyczny chłopak, ja go uwielbiam, mający poczucie humoru, ale też widać, że w nim jest bardzo dużo żalu, bardzo dużo gniewu z powodu po pierwsze tego, że wychowywał się bez ojca i gdy dowiedział się, że ma boskiego ojca, to był zły, że ten ojciec nie chciał mu się od razu ujawnić, a poza tym tutaj na początku tej książki, taki spoiler, nie spoiler, ale wydarzyło się coś, co wpłynęło też troszeczkę na zachowanie Zane'a, plus oczywiście to, że on jest taki bardzo dumny, że on dowiadując się o tym, że ma jakieś tam półboskie moce i tak dalej, często gdzieś tam stara się akcentować tą jakby to powiedzieć, to swoje takie nowe pochodzenie, o którym się dowiedział, ponieważ wydaje mi się, że to jest, że to się bierze z kompleksów, ponieważ przez całe życie wszyscy się z niego wyśmiewali z powodu tej kulawej nogi, więc on też stara się udowodnić swoją wartość, chce, żeby ludzie patrzyli na niego nie przez pryzmat tego, że chodzi o las, rozumiecie, o co chodzi, więc to jest taki chłopak, który jest bardzo skomplikowaną postacią w moim odczuciu i właśnie dlatego tak bardzo go uwielbiam, ponieważ mam dosyć książek, w których mamy takich wyidealizowanych głównych bohaterów. Zane ma wady i zalety, w tym wadę, którą autorka później z tej wady czyni atut pod koniec tej książki. To jest takie bardzo fajne w tym bohaterze. Co więcej, mamy też Brooks, Brooks, która jest bardzo tajemniczą osobą, której nie wiadomo do końca, czy ufać, czy nie, ponieważ różne rzeczy można usłyszeć na temat Nahuali, zmiennokształtnych, więc to jest bardzo tajemnicza postać, postać, która skrywa pewien sekret i wiecie co, nie domyśliłam się, o co chodzi, dopóki sama zainteresowana nie wyjawiła tego Zane'owi, więc bardzo mi się to podobało, bardzo podobała mi się ta relacja między nimi, więc pod tym względem uważam, że ta książka jest naprawdę bardzo dobrze rozpisana. To tak jakbym od razu sięgnęła po olimpijskich herosów, ponieważ mam wrażenie, że właśnie Rick Riordan, on też się rozwijał w swoich książkach, że Percy był taki bardziej pod dzieci zrobiony i Olimpijscy Herosi to też książka młodzieżowa, ale jednak tam relacja tych bohaterów, relacje ich, czy kreacja tych postaci jest troszeczkę bardziej rozbudowana niż w Percym Jacksonie. To samo właśnie otrzymujemy w tej książce, także jeżeli miałabym wybierać teraz Złodziej Pioruna, a Posłaniec Burzy, wybieram Posłańca Burzy, przykro mi, ale to tutaj pod pewnymi względami podoba mi się o wiele bardziej, nawet pomimo tego, że mam oczywiście ogromny sentyment do Percy'ego Jacksona. Jeżeli z kolei miałabym wybierać między samym Percym a samym Zane'em, to jednak bardziej wybieram Percy'ego, bo jednak do niego mam taki trochę większy sentyment niż no, do Zane'a, którego dopiero co poznałam, więc to jest w sumie bardzo skomplikowane. Nie, dobra, to ja już nie wiem, co jest lepsze, ale generalnie rzecz biorąc, kocham Posłańca Burzy. Uważam, że ta książka jest zdecydowanie najlepszą książką serii Rick Riordan przedstawia i właśnie dlatego tak bardzo cieszę się, że mam dla Was dwa egzemplarze tej książki ufundowane przez wydawnictwo Galeria Książki, żeby je zdobyć. Dajcie znać dzieckiem, jakiego boga chcielibyście być i dlaczego. Do wyboru macie mitologię całego świata. Nie musicie ograniczać się do mitologii greckiej czy mitologii rzymskiej. Może to być również mitologia egipska, nordycka, majańska. I tu mogę, czekajcie, podrzucić wam kilku bogów, których zapamiętałam, bo ja cały czas się z nimi oswajam. Na pewno mamy tu Kukulkana, czyli boga wszystkiego co fajne, Hurakana, boga mórz, wiatrów i ognia, Iszkakał, bogini czekolady i jest jeszcze jedna bogini, która nazywa się o Isztap, to jest bogini patronka i nierzadko opiekunka ludzi, którzy zostali złożeni w ofierze lub zmarli gwałtowną śmiercią, taka pani podziemia. Jeszcze był Achpuch, ale nie wiem, czy to dobrze czytam. W ogóle na końcu jest słowniczek i to jest bardzo fajne, zwłaszcza że w tym słowniczku mamy również wymowę tych wszystkich bogów, więc gdyby ktoś nie mógł się za bardzo odnaleźć w majańskiej mitologii, nie wiedział, jak to się wszystko wymawia, no to tutaj mamy na końcu słowniczek. Także dajcie znać dzieckiem, jakiego boga chcielibyście być i dlaczego. Odpowiedzi wpisujcie w komentarzach poniżej, macie czas do szóstego października, po tym terminie wyłonię dwie osoby Dwóch młodych, bogurodzonych herosów i tak dalej, do których powędruje posłaniec burzy, który po prostu jest przegenialny, zwłaszcza że autorka, bo zapomniałam właśnie o tym wspomnieć, ona też wymyśla takie fajne talenty, to znaczy takimi fajnymi talentami obdarza Zayna. To są takie talenty zrodzone z półboskich mocy i wydaje mi się, że to był taki też powiew świeżości, coś oryginalnego, jeżeli chodzi o takie przygody bogurodzonych herosów, nazywajcie ich jak chcecie, więc jeżeli chodzi o Posłańca Burzy, J C Cervantes, musicie przeczytać, nie ma innej opcji. Uważam, że ta książka jest przegenialna, w swojej kategorii po prostu totalny rozpierniczacz systemu, także bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.